Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Trackmanii 2 Stadium na pokoju bez klamek. A dzisiaj taka skromniejsza ekipka, w sensie ja, czyli Roju i Biedra.
Siema.
No
Wyjątkowo w skróconej ekipie. A, bo popłakałam się. Tak mi przykro, że nikogo nie ma. Płaczę.
cóż, dzisiaj tak trochę skromniejsza ekipa, ale jak to wiadomo, nie każdy miał czas, żeby być.
Nie to, że nie każdy miał czas, tylko nie każdy wstał.
To też. Jak widzicie, jeszcze po ciężkich bólach. Mnie też...
Co?
A nie, boli mnie wszystko dzisiaj, kurde.
A.
Plecy, kolano. Szczególnie kolano mnie.
Plecy, kolano, łokieć, pięta, nie ma klienta. Jak to?
Ja. No, czyli już. Najlepiej.
Co?
Początek dnia i Biedra już mi ryje bania.
Jak ci ryja bania? Ej. Co zrobiłam?
No nie, no co, łokieć, pięta, nie ma klienta, proste, no.
Wiesz, ja wstałam dzisiaj o 7?
O której? O siódmej?
8?
Pewnie.
Albo 9. Nie pamiętam już. Ale w czas wstałam, bo mnie budzik. O 7:30 miałam budzik. Na pewno, ale potem poszłam spać dalej. I wstałam około 9. Tak, ja aktualnie siedzę w pełnym makijażu, bo do roboty idę zaraz. Zaraz, za 2 godziny.
A ja dopiero o drugiej w nocy idę do roboty, więc...
Ale dupa, ale oszustwo. O Jezus Maria, się zrobiłam w konia teraz. I dupa.
Iha! W jakim sensie w konia?
No bo myślałam, to meta jest, a to był checkpoint.
No nie, za drugim checkpointem w lewo.
W lewo?
Tak, w lewo.
Ale...
Znaczy nie, za drugim, za trzecim, sorry.
Jakim trzecim? No tak, trzecim.
Aj.
Chyba, że ja dzisiaj znowu kolejnej żadnej mapy nie dojadę? Znowu?
Bez przesady dojedziesz. Chyba.
No, ja bank. No bank.
Tak. A ja się tak trochę niewyraźny, bo... Trochę niewyraźny.
Może krążeś wstał.
Cicho, nie muszę wiedzieć.
Już i tak wiedzą. Brzmisz. Przecież jak... Zanim się przywitałeś, brzmiałeś jak trup.
Aj. Trup, którego byś chętnie chciał mieć w swoim prosektorium. Mhm, thank you.
<laughs> Nie.
Nie będę gadał, że coś ci się śniło, bo to mnie boli, do tej pory mnie to boli.
A teraz mi się śnił Minecraft w ogóle dzisiaj. Śniło mi się, że... Bo mojej kici aktualnie z brzucha wystaje jeden szew. Ale on zaraz odpadnie, bo jest rozpuszczalny, czy coś takiego. Że mam go nie ruszać, mogę po prostu nie ruszać.
No.
I śniło mi się, że ja pociągnęłam za ten sznurek z jej Amandy brzucha i przeniosłam się do świata Minecrafta.
No.
I jak pociągnęłam ten sznurek, to się zrobiło wszystko z tego. Tego, co się nie da zniszczyć, jak to się nazywa. Tak, dyrta się nie da zniszczyć. Mhm.
Czy Bedrock?
Bo tak, wszystko się stało z bedrocka. I zaczęło wszystko znikać, cały świat zaczął po prostu, świat był Minecraftowy i zaczął po prostu, cały pokój wszystko zaczęło znikać. Dziwne sny mam. Dziwne.
Ja, Rick... Ty masz faktycznie Rick... Ty może Rick powalone.
Hihi.
No ała, kurde.
Ojoj. <laughs>
Sorry, żeby tak coś... Widzisz, kurde, ale... Przypomniał mi się jeden sen, którego zdecydowanie nie chcę go dać przed 18, a czy przed... O, to boli.
No straciłeś klejnoty, no. A bo ten odcinek jest na dzisiaj, tak?
No.
O, fajnie. Aha, czyli nagrywamy go ile przed wrzuceniem?
Jest za 7:12, więc za 3 godziny, jak to nagrywamy, film już będzie na kanale. Ja jeszcze go muszę zrenderować i wrzucić na YouTube, no.
Powodzenia, you wish. Jedź, kurna!
Aj.
Wiem. Nie mogę po róże przejechać. W sumie dobrze, że nie mogę, ale...
<laughs> Szkoda.
Szkoda? Czemu szkoda? Jaka szkoda? Kurde.
Dobra.
Aj, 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 aj. A pierwszą rura umie jakoś zrobić, ale tej drugie już ni cholery.
A druga nie? Drugiej rury nie możesz?
Nie. Aha.
O Jezu, on mnie podrzuciło fajnie. Ach, żuczek.
To nic, trudno. Czego do? Jedź to. Jedź, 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 jedź. Ja na szczęście takich porąbanych snów nie mam.
Jest. No, to ja potrafię mieć porąbane. A tylko przez to, że przed snem z wami gadam.
No aha, no czyli standardowo wszystko przez nas, no ja.
No. Przecież ten dekapitacja twoich interesów to też było przez to, że gadałam z wami, no.
Jezu, możesz mi o tym nie przypominać, bo to by... Żeby nie było, to było wszystko na swoim miejscu i no, że to dalej boli.
Ale to tylko sen był. Nic więcej.
Tylko sen. Jak się takową powiem, to ino sen był. Ja no na każdego... No weźcie się opanuj, dobra?
Ale co?
Ino sen. Jeszcze powiem.
No i to nie była klątwa nic takiego, tylko sen. Nic więcej. A ja nie mam snów przewidujących. Czy coś.
Jesteś tego pewna?
Tak. Dupa, nie mogę przyjechać. Jak chcesz, ci mogę coś wymanifestować w śnie, ale to jest za dobrą opłatą. Się pobawię we wróżkę.
Coś już to od razu, no, mi za darmo nie od razu trzeba płacić. No ja pierniczę, no co za czasy, no.
Ale nie powiedziałam ci, jaką opłatą. Możesz, nie wiem, dać pieniążka, albo dać donate'a, ewentualnie, nie wiem co.
No. Ewentualnie zawieźć do kumpla, nie? No takie tam.
Halo! Czy uśmiechy...
Ale ci tak jeszcze powiem, że za tego lwa to tak kurde...
Co?
Jeszcze mnie, a czy ta mysz jeszcze mnie straszy, wiesz?
Ale co?
No jak to co, ta mysz coś mi zapłaciła za paliwo. No.
A, no to widzisz, oddałam ci, więc co marudzisz?
Jedź, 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 jedź!
Siorka z mor...
Dojechałem!
Au. Ja nie mogę.
Dojechałem!
Nie mogę. Ja nie mogę dojechać.
Ja tu dojechałem!
A.
Dojechałem to!
Dojechałeś? Tylko teraz też Roju pomyśl od razu, co godamy, co mówimy i wymyśl tytuł.
Poniedziałkowe fandzolenie na pokoju bez klamek, no o co ci chodzi, kurde? Jak to co?
Okej, pasuje, pasuje. W poniedziałek fandzolenie na pokoju bez klamek.
O.
Powinniśmy zacząć. Witamy pytanie na śniadanie. Pytaniu w pokoju. Nie wiem, pytanie na straszenie. Kurwa, nie wiem.
Tak.
I jeszcze jedna mapa, nie?
Ta jeszcze jedna.
No mówię, że ta jeszcze jedna. Kurwa mać.
Aha, tu jest kat.
Wiem, jak powiedziałam od początku, tylko mi się nie zdążyłam wylecieć. Ale dojechałam chociaż raz.
Tu wiem, że jest cud. I jedna strona. Pixar! Jak?
Tak.
Dobra, jedź.
W ogóle mam ostatnio smaka na jakąś taką dobrą kawę, ale nie ma takiej dobrej kawy.
W sensie dobro kawa to z czego? Krew dziewic czy jak?
Nie, tak po prostu dobra kawa, żeby mi zasmakowała. Ale nie, ja piję, robię sobie kawę i jakoś tak nie umiem się nimi napić, tak żeby mi po prostu wypijam kawę, o, dobra kawa. Nie potrafię tak.
Co tam cały czas? Znaczy w sensie, że tak se kawa zrobię, tak o ja, to to.
Znaczy muszę naprawdę dobrze, dobrze wyważyć mleko i kawę i dobrze mieć temperaturę wody. Jak zalewam kawę, żeby po prostu mi smakowała. Tak, mam wymagania odnośnie kawy. Ty to może ja się na baristkę przebranżowię, co? Będę baristką.
No w sumie.
Ale nie w barze, tylko w kawiarni.
Baristka, no właśnie, w barze, w kawiarni, no barista, no. Sama nazwa wskazuje, nie? Bar, ista. Robi kawę.
No, barista, ale jest, bo jest barista i barman, nie?
Ile brakło? O, oczywiście, 600.
Do czego?
Do.
Do 500-ki!
Ej, bo jak skończymy nagranie, coś ci powiem.
Nie, no już się boję.
A czy nie, taka bardziej proposition.
No.
Nie, nie jak skończę nagranie, bo to jest odnośnie Fenfisia.
Aha. A właśnie, jak wam się podobał wczorajszy live z baloników? Tak, wiem, pierdoła jo, zły tytuł był. Miał być balon TD6, a nie TD2. Tak.
Nie mogę tego poprawić.
I będzie... Nie, 3 sekundy gorszy. Dobra. Od razu nie.
No, nie. Mam uczulenie na pierdolenie, sorry.
A to nie no ty.
No, kichło mi się, no. Było słychać w ogóle?
Jo.
Moje kichnięcie.
No, czekaj, bo... Jo, jeszcze śpia. Jo, jeszcze śpia.
O, poprawiłam, poprawiłam. Pewnie mam ostatnie miejsce, jak zwykle.
Nie, no ale ci się dobrze dojechała, kurde.
No. Mam dokładnie ostatnie miejsce. Zaraz za tobą. Gdzie masz 15 sekund. A ja mam 20.
Nie masz ostatniego miejsca, bo masz przedostatnie miejsce.
Tak, bo ktoś nie dojechał. Mhm, super.
Źle?
<coughs> Nie. Skąd?
Nie poprawię już. No niestety.
Też nie.
No już tego nie poprawię.
Ogólnie powiem ci, że ostatnio mam strasznie dużo nerwy. Nie wiem, bez powodu konkretnego, ale mam po prostu dużo nerwy.
A to ciekawe.
Za duże.
To ciekawe czemu.
Słyszałem wczoraj na rozmowie po live'ie.
Ja, to.
No. Po prostu mi się odpaliło nerwy.
No to chyba musi być, musiała dojechać, no bez przesady.
I ja?
Ja, ty.
Jak się spada w dół, to na pewno. Nie, nie chuja. Zrzuczkowałam na koniec.
Powiem tak, jedziesz do przodu, odbiją cię pół obrotu, żeby cię wywaliło na plery.
Szybko w dół.
O kurwa.
Jadę! Da radę! Dojechałam do 12.
Kurde.
Kulfon ma drugie miejsce tutaj.
Było tak, że miał pierwsze.
O. Co? Ciaparito ma pierwsze, no.
Ale Kulfon miał pierwsze.
Nie, drugie.
Ale Kulfon na tej planszy miał pierwszy czas. Ale potem przyszło Ciaparito i wiadomo jak te ciapaty.
A.
Kubikser, jak ty już to chłopie przyjechał?
Brym, brym do przodu.
No ja wiem, że brym brym do przodu i no, że no...
Kurde.
Plan na teraz objechać Plynertka.
Kogo?
Plynertka.
Plener.
3000 gorzej niż on.
Wjechałam tam na brzuch pleckach.
Nice'u.
Jezu, przyleciałam checkpointa. O, mam 236 local record.
Mam 19.
Co?
No.
Wow.
Lepszy że Katrin ma 16.
Jedź, kurna. Jedź, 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 jedź. Bujaj się, ale jedź.
Się, boję się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujam się, bujam się tak bez końca.
Bujaj się, nie, bo będzie jakieś prawa autorskie, B. Nie, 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 nie.
Nie. Za cover nie ma, spoko.
A, no to dobrze, że cover.
To innego jakby my richtig śpiewali, ale to by widzowie nas chyba kill him. A może nie?
Mhm, no tak. Czemu nie mogę dojechać tego dobrym czasem?
Nie wiem.
Ma pana farta. No, nie ekstundujemy, nie, nie chuja.
To i tak jest to ostatnie teraz, więc możemy.
A do ciebie nagrywamy, czy nie?
Nie, damy dopiero w czwartek albo.
Okej.
No. Damy dopiero w czwartek. A, jak już tu tak, to zapraszam na kanał właśnie Roju 88. Dzisiaj będzie live'ik. Albo Dying Light z Simbą, albo Cyberpunk. 2077 Operacja Firestorm. Firestorm.
No ja dzisiaj nie będę na live twoim, bo mam pracę.
Zawsze mam.
A jutro z rana jadę do urzędu miejskiego, bo będę robić trackmanie w prawdziwym życiu. Znaczy trackmanie. No ja będę robić trackmanie, ludzie o tym nie będą wiedzieć, nie?
Także wszyscy, co są z Zielonej Góry, pitać.
Tak, zdecydowanie. A czy pitać? No wszyscy pitają, a szklany zaryzykował i to przyjeżdża.
Powiem to w większy sposób. Nie wyłazi z doma.
Przez miesiąc, jak nie więcej.
Czemu? Jedź! No niestety. No i dzisiaj trochę, no 20 minut, dobra, nic się nie stało. Nic, ja wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, komentarza. I by nic, jeśli się ze mną Biedronsia i ja Roju, czyli nic.
Ja, dobra. Bajo.
Widzimy się, słyszymy się dzisiaj na live'ie na kanale Roju 88, link w opisie, także zapraszam. Nic, trzymajcie się, strzałeczka, cześć!
Cześć.